Hello, hello, Kapitan English z tej strony, a z którejżby innej miał Kapitan English nadchodzić? Słuchajcie, kolejny odcinek <laughs> słownictwa. Podoba mi się ta seria, więc myślę, że ona jest doskonała na lato. Ona jest doskonała na lipcowe, chciałam powiedzieć słoneczne, ale niestety muszę powiedzieć deszczowe dni. Więc E, tak, ten odcinek będzie troszeczkę inny, bo mamy dosyć trudne słówko, więc pomyślałam, przygotuję wcześniej e, taką powiedzmy planszę z zapoznaniem się w ogóle ze słówkiem, ze słówkami, z ich znaczeniami i szczególnie z wymową i dopiero potem przejdziemy do ćwiczenia. Dobrze, więc pozwólcie, że udostępnię ekran i ekran jest już udostępniony. Bardzo ładnie, pięknie, wspaniale. Mamy coś, co się nazywa, um, no właśnie, różne słówka, które pochodzą od y, rdzenia, prawda, conclude, prawda? I na przykład mamy słówko, które się um, czyta conclusion, conclusion, prawda? I co to znaczy? The end or final part of something, a decision or judgment formed after reasoning or discussion. Przykład. They reached the conclusion that the project was too risky. Prawda? Conclusion. Potem mamy słówko concluded. Um, concluded. Past form of conclude, to have decided, determined, or brought something to an end. The conference concluded with a formal dinner. Prawda? Może zmniejszę troszeczkę, nie potrzebujemy tak dużo szczegółów. Ok. Inconclusively. Znowu wymowa. Inconclusively. Inconclusively. In a way that does not lead to a clear decision or result. Does not lead. In. The talks ended inconclusively with no firm agreement. Przeciwieństwo. Conclusively. In a way that proves something with certainty and leaves no doubt. She was conclusively proven innocent by the evidence. Con. O, przepraszam, tutaj coś muszę poprawić. Conclusive. <laughs> Con- conclusive. Providing a defined result of proof, leaving no room for doubt. The investigation brought conclusive, con- conclusive results. Inconclusive. Not reaching a clear or certain conclusion. Uncertain. The test results were inconclusive and required further study. Dobra. Mamy słówka? Mamy słówka, więc teraz czas na ćwiczenia. Ok? E, mamy mm, ćwiczonko już, które udostępniam i działamy. Very good. Mamy słówko conclude, prawda? O czym już rozmawiałam. Już Was zapoznałam z tym słówkiem. E, I musimy te odpowiednie słówka, które są poniżej, dobrać do odpowiednich zdań. Ok? Dobra, czyli mamy yy, pierwsze. Przechodzimy do rzeczy, prawda? Um, dobra. In coś tam, coś tam. I would like to thank all of you for your unending support. Prawda? No i teraz, które nam tu pasuje, prawda? Czym mówimy? In conclusion, prawda? In conclusion, I would like to thank all of you. Hmm? Okay? Dobra. The week-long discussions have ended, so everybody was disappointed, czyli nie było konkluzji, czyli jak się, jak przysłówek się zakończyły, inconclusively, prawda? Inconclusively. He had, coś tam, coś tam, proof of their illegal activities. No, jaki mógł mieć proof of their illegal activities? No, conclusive proof. Trzecie, conclusive proof. The play with the reunion of lovers. No dokładnie, na co się, czy jak się skończyło?
Concluded się skończyła with the reunion of lovers. He was unable to prove that all the blame should be put on his wife. O, uwielbiam te rozwodowe <laughs> zdanka. He was unable to prove, prove jak, w jaki sposób znowu przysłówek, L I się kończy przysłówek, czyli conclusively nie był w stanie udowodnić, że wina jest po stronie żony. I ostatnie, szóste. Because of the coś tam evidence, the jury decided to find the, def, the defendant not guilty. Nie było jakich? A, stop. Because of the niewystarczający evidence, the jury decided to find is not guilty. Czyli inconclusive evidence. Dobrze. Eee, cóż mogę więcej rzec? Mm, odcinek był krótki. Nauczyliśmy się wielu form jednego słówka. Mam nadzieję, że pójdzie Wam to na zdrowie. Thank you very much. Have fun and enjoy your week and weekend. And remember, don't drink too much. Zawsze tak e, e, Szkoci <laughs> kończyliśmy pracę. Piątki zawsze nas tak żegnali. Don't drink too much, Agnes. No, ja, nie pijąca. Dobra, bye!